Akcja Demokracja, piękne hasło, ale co tak naprawdę za nim stoi w kontekście zbliżających się wyborów prezydenckich? No jest tam sobie pan, który od lat zarządza tym i wspiera Rafała Trzaskowskiego, Tuska i tak dalej. Całą tą ferajnę. A ta sama Akcja Demokracja okazuje się, że współpracuje z jakimś dziwnym bytem austriacko-węgierskim, który tylnymi drzwiami przez ostatni miesiąc wpompował w polskie media społecznościowe ponad pół miliona złotych po to, żeby finansować reklamy walące w Mentzena i Nawrockiego, a wychwalająca pod niebiosa Rafała Trzaskowskiego. Wszystko poza systemem polskim wyborczym. Za mniejsze rzeczy w Rumunii unieważniono wybory. To powiedzcie mi, czy my dzisiaj jesteśmy bliżej wschodnich czy zachodnich standardów z tymi panami, którzy walczą podobno w Polsce o demokrację. Wszystkiego dobrego. W niedzielę wszyscy idziemy na wybory, głosujemy na Karola Nawrockiego, bo trzeba te wybory wygrać, żeby tacy ludzie, którzy jedno mówią, a drugie robią, nigdy w Polsce do powiedzenia zbyt dużo po prostu nie mieli. Wszystkiego dobrego.